SHOTx to jest pierwsza edycja wydarzenia zorganizowanego przez Fundację Zaawansowanych Technologii, która niezmiennie działa poza e, oczywistymi schematami, to jest ważne. SHOTx to nie, nie zwykła konferencja, to jest coś, co możemy nazwać meetupem. Meetup, bardzo mi się podoba to określenie, takie nie, nieoczywiste i nowoczesne. Meetup inspiracyjny, technologiczny, biznesowy. Organizatorzy stworzyli autorskie formy paneli, aby w sposób dynamiczny i bez niepotrzebnych wstępów przekazać prawdziwą dawkę szotowej wiedzy. No i teraz słuchajcie, to będzie wyglądało tak. Każdy panel, każda prezentacja będzie prowadzona z zegarkiem w ręku, a właściwie z timerem czy ze stoperem w ręku. Czas będzie od, odmierzany. Wszyscy prelegenci go będą widzieć tutaj na tych dwóch ekranach. Być może wy też będziecie widzieć to na, o, na jednym z tych dużych ekranów po bokach. No i kiedy będzie się kończył czas, to usłyszymy nawet dźwięk gonga. Gong się odezwie. To będzie oznaczało, że już koniec. To już teraz, to już naprawdę czas... O! Mógłbym prosić o powtórkę, żeby jeszcze raz dobrze wszyscy usłyszeli? Bardzo dobrze. Więc jak to się odezwie, to znaczy, że, że wtedy już kończymy. Co jest istotne, dlatego że mamy sporo paneli, sporo prezentacji i chodzi o to, żeby się po prostu trzymać y, czasu i być w czasie. No dobrze. I teraz jeśli chodzi o oklaski, no jest taka sugestia od organizatorów, żeby nie iść w takie długie oklaski, rzęsiste brawa, bo to nam wydłuży w ogóle całe wydarzenie, tylko żeby iść w takie, w taką formę klasku. Nie oklasków, tylko klasku, czyli jak ktoś, coś się nam podoba, to wtedy robimy pach. Jak w jakimś science fiction, w czymś takim. Albo możemy zrobić to na trzy, czyli pach, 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 koniec. A te rzęsiste brawa, takie spontaniczne, zostawiamy sobie na, na galę finałową. Cisza jakaś zapadła, widzę pełne napięcia, więc spróbujmy może takie na trzy, czyli poczekajcie, ja coś powiem. Załóżmy, że wam się spodobał żart sztucznej inteligencji yy, na temat technologii. Nie pierwszy, bo pierwszego nie mogę <laughs> dokończyć. Czyli załóżmy, że ten drugi, jak go skończę i to wybrzmi, to wtedy zróbcie na trzy, czyli klask, klask, klask. Ok? Jak nazywa się najgorszy wirus dla programisty? Piątek wieczór, bez internetu. Super, znakomicie, bardzo dobrze poszło. No dobra, <clears throat> to teraz mam przyjemność zaprosić pierwszego prelegenta.
I oto jego zapowiedź. A więc przed nami pierwszy szotomocny światowiec medialny, który rozłoży na czynniki pierwsze myślenie generacyjne, które często jest dużą pułapką dla każdego z nas. Zapraszam teraz na scenę Karola Jachymka do InspiroShot pod tytułem Blaski i cienie myślenia generacyjnego. Co nam szykuje generacja Z, Alfa. Karol Jachymek, medioznawca, badacz, doktor nauk humanistycznych i wykładowca związany z Uniwersytetem S W P S. Specjalizuje się w kulturze młodzieżowej, zmianach generacyjnych, komunikacji w mediach cyfrowych, edukacji i trendach w popkulturze. Zapraszam. Witamy serdecznie.
E, słychać mnie? Bo ja tutaj zostałem, e, nakazano mi, żebym wziął ten mikrofon, słychać mnie. Dzień dobry. E, ja rzeczywiście poopowiadam wam o mm, generacji z alfa, e, takiej generacji, która, tak jak widzicie, powstała, czy mówi się o niej na styku dwóch pokoleń, pokolenia Z i pokolenia alfa. Mamy nawet daty, które te pokolenie mogą charakteryzować. Tak kontrolnie zapytam, ręka do góry, kto e, wpisuje się w tę generację z alfa. Tak wysoko, słuchajcie, żebym zobaczył. Mamy dużo. Kto się nie wpisuje? Też ręka do góry. Mamy mniej, ale dobrze, że mamy tę różnorodność, bo będziemy rzeczywiście, słuchajcie, sobie na tej opozycji pracować. Zresztą pewnie możemy sobie teraz szybko wyobrazić jakiegoś takiego typowego reprezentanta generacji z alfa. Pewnie każdy w głowie ma taki obraz, bo rzeczywiście podczas tej prezentacji popracujemy na mitach i o tych mitach sobie porozmawiamy. Ale zacznijmy, słuchajcie, od takiej pierwszej scenki. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jest godzina siedemnasta, dwójka młodych ludzi, no nie wiem, lat siedemnaście, wychodzi ze szkoły, idzie na przystanek, są to dwie osoby, nie wiem, chłopak i dziewczyna, stają na tym przystanku, biorą smartfony, patrzą w te smartfony, w ogóle nie komunikują się ze sobą i tak cały czas scrollują. Co o nich pomyślimy, słuchajcie? No pewnie w głowie pojawiają się jakieś obrazy. Pewnie sobie od razu, słuchajcie, pomyślimy, E, prawda, takie określenia, że są uzależnieni, prawda, zatopieni w tym świecie e, nowych technologii, rzeczywiście nie umieją się ze sobą porozumiewać i rzeczywiście w naszej głowie mogą pojawić się jakieś takie opowieści szalenie w negatywny sposób przedstawiające te młode osoby. Ja zawsze oczywiście to problematyzuję i zadaję takie pytanie pomocnicze, a co jeśli bylibyśmy tymi osobami my, czy rzeczywiście w ten sam sposób byśmy o nich myśleli? Być może to nasze myślenie byłoby troszkę inne. Wyobraźmy sobie, słuchajcie, teraz drugą sytuację. Mamy te same dwie osoby, mamy przyszłość, mamy myślenie o technologiach i znowu pomyślmy sobie o tym, w jakich barwach widzimy tę technologiczną przyszłość. I znowu pewnie w naszych głowach, prawda, budują się jakieś obrazy, jakieś narracje, jakieś obawy, lęki i rzeczywiście pojawia się takie pytanie, czy ta wizja myślenia o przyszłości jest bliższa serialowi, nie wiem, Jetsonowie, czy czarnemu lustru. Mówię o tym dlatego, że rzeczywiście tym, czym ja się zajmuję na co dzień, to właśnie te narracje i te mity, które trochę infekują nasze myślenie o tym, kim jesteśmy wzajemnie. To moje pierwsze pytanie, słuchajcie, było pytaniem nawiązującym do bardzo rzeczywistej sytuacji, bo chciałbym wam pokazać takiego mema. Nie wiem, czy go znacie, czy nie znacie. To jest taki słynny mem, który obiegł internet. Mem, który za każdym razem nomen omen mnie inspiruje i do niego bardzo lubię wracać, bo był to moment, mem wrzucony do internetu, który miał ilustrować to, kim są współcześnie młodzi ludzie. I jak myślicie, słuchajcie, jakie komentarze pod tym memem natychmiast się pojawiły? Macie jakieś pomysły? Jakie to współczesne pokolenie może być zdaniem komentujących? Nie takie pokolenie zombie, pokolenie e, urodzone, prawda, z tym smartfonem w ręku. Ach, ta dzisiejsza młodzież, dramat. E, I rzeczywiście jest to taki, słuchajcie, problem, który mnie szalenie fascynuje, bo zobaczcie, jak automatycznie myślimy o tym młodszym pokoleniu, nie patrząc na szeroki kontekst. Bo rzeczywiście, słuchajcie, jeżeli bym was zapytał, co jest kontekstem tego zdjęcia, to okazuje się, że, tym, że ci młodzi ludzie nie ignorują wielkiej sztuki, prawda, tylko realizują jakieś zadanie w smartfonach. Choć oczywiście sam wyobrażam sobie miliony innych sytuacji, kiedy mogliby tej sztuki nie kontemplować, e, tylko zaglądać do smartfonów, bo rzeczywiście być może są po długim dniu i długiej wycieczce i rzeczywiście też do oglądania tego obrazu nie zostali przygotowani. Ale zobaczcie, jak automatycznie, widząc jakiś mały szczegół, mały obraz, w naszej głowie tworzą się jakieś konkretne obrazy i konkretne narracje, które kategoryzują młodsze od nas osoby, chociaż pewnie to samo moglibyśmy powiedzieć o relacji w drugą stronę. Bo zastanówmy się nad tym, jak my bardzo często używamy kategorii pokolenia. Oczywiście, jeżeli zajrzelibyśmy do definicji, no to, prawda, pokolenie charakteryzowałoby grupę osób, prawda, które urodziły się w tym samym czasie, ale to nie tylko ten, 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 ten sam czas narodzin jest w tym kontekście istotny, ale też wspólne procesy, wspólne tło. Ja bardzo lubię myśleć o pokoleniu jako o takiej soczewce, takich okularach, które zakładamy i przez ten pryzmat widzimy świat. Ale gdzieś w naszej takiej codziennej narracji i codziennych opowieściach pokolenie staje się pudełkiem, pokolenie staje się szufladką, do którego wrzucamy ogromną liczbę osób, naklejamy etykietę i nazywamy. Pokolenie płatków śniegu, pokolenie zombie, pokolenie Z, pokolenie z alfa. I ta kategoria ma gdzieś rezonować i budować jakieś konkretne obrazy.
Zastanówmy się jednak nad tym, czy myślenie takimi precyzyjnymi kategoriami generacyjnymi jest dobre czy złe. Powiedziałem przed momentem, że rzeczywiście to, to pokolenie w rozumieniu takiej soczewki może być kategorią bardzo przydatną, ale z drugiej strony zastanówmy się, czy to, co nas różni od siebie, to przede wszystkim różnice generacyjne. Popatrzmy sobie, słuchajcie, na taką króciutką e, listę e, e, i zastanówmy się, co tak naprawdę bardziej różni nas jako ludzi. To, że reprezentujemy inną generację, czyli urodziliśmy się w innym czasie, czy być może nasz status ekonomiczny, czy może pełniona przez nas rola społeczna, czy może zmiany biologiczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście odpowiedź, jak to bywa z nauką, jest jedna, to zależy. Niemniej zobaczcie, jak bardzo często mówiąc o mm, y, młodszych i starszych osobach, fiksujemy się na jednej kategorii, prawda? Na definiowaniu kogoś innego przez różnicę generacyjną. Słuchajcie, pokażę wam teraz dwie ilustracje mm, e, dwóch osób. E, I znowu, prawda, mógłbym was zapytać o to, czy te osoby są do siebie podobne, czy od siebie się różnią, prawda? Pewnie moglibyśmy mówić o nich, one reprezentują dwie osobne generacje, prawda? Mamy reprezentantkę pokolenia z alfa, mamy reprezentantkę pokolenia baby boomers i pewnie moglibyśmy opowiadać, że one dramatycznie się od siebie różnią. Tymczasem, jeżeli zaczniemy to problematyzować, okazuje się, że one być może różnią się na wielu wymiarach, prawda? Być może mm, kwestia zmian biologicznych byłaby tutaj istotna, być może nie wiemy tego osobowość, ale na pewno są bardzo do siebie podobne pod względem świetnego stylu. Zresztą nie wiem, czy znacie tę osobę e, po, po tej stronie. To jest Buddy Winkle, instagramowa influencerka, która, jak pisze sama o sobie na Instagramie, kradnie mężczyzn od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Nawiązuję tutaj, mówiąc o tym, że rzeczywiście, prawda, wrzucanie ludzi do szufladek generacyjnych powoduje, że tracimy bardzo wiele subtelności i być może rzeczywiście to myślenie generacyjne staje się jakąś taką daleko idącą pułapką, w którą padamy. Przejdźmy, słuchajcie, do mm, innego wątku, który też wydaje mi się kluczowy, dlatego że w kontekście tych pokoleń i w kontekście dzisiejszego dnia e, mówimy też w odniesieniu do megatrendu, który między innymi Natalia Hatalska umieściła na swojej mapie, czyli, prawda, megatrendu świat lustrzany, który na tej mapie znajduje się chociażby obok świata A I czy świata wojen. Świat lustrzany byłby tym megatrendem, który mówiłby Że wiele wymiarów naszego życia codziennego rzeczywiście przenosi się do świata cyfrowego. I jeżeli zajrzelibyśmy do tego megatrendu, to rzeczywiście Natalia Hatalska pisze o tym megatrendzie w kontekście e, zmian w big techu, w kontekście osamotnienia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale rzeczywiście w kontekście świata cyfrowego bardzo często, świata lustrzanego, mówi się też o pokoleniach e, i rzeczywiście Natalia Hatalska też o nich wspomina, e, pokazując, że rzeczywiście z megatrendem świat lustrzany silnie wiąże się trend związany, prawda, ze zmianami generacyjnymi dotyczącymi pokolenia Z, pokolenia alfa czy pokolenia z alfa. I to jest zresztą, słuchajcie, bardzo klasyczna perspektywa, definiowanie zmian generacyjnych przez zmiany technologiczne. Jest taka, słuchajcie, bardzo słynna książka, ona nosi tytuł I, Gene, I Gen, I Gen w języku polskim. Jest to książka autorstwa amerykańskiej psycholożki społecznej Jen Tweney, która w tej książce definiuje pokolenie iGeneration. To I, prawda, na początku jest taką literką bardzo znaczącą, dlatego że to I oczywiście oznacza technologię. To I wzięło się od iPhone'a, który dla Tweney staje się takim symbolem tego pokolenia, takim symbolem, który też na to pokolenie wpłynął. Bo rzeczywiście, słuchajcie, jeżeli popatrzylibyśmy na to iGeneration, to rzeczywiście, słuchajcie, jest to pokolenie, które, jak pisze Tweney, nie zna, prawda, rzeczywistości, nie zna, nie zna świata bez dostępu do internetu, bez dostępu do mediów społecznościowych i rzeczywiście to pokolenie jest definiowane przez to, że zostało wychowane w technologii. I tak jak widzicie, Jen Tweney w tej książce wyróżnia kilka kluczowych obszarów, które jej zdaniem, oczywiście jest to wynik badań, charakteryzują tę nową, jej zdaniem, generację. Po pierwsze, jest to pokolenie niedojrzałe. Jest to pokolenie funkcjonujące w internecie. Jest to pokolenie wirtualne, jest to pokolenie niespokojne, niereligijne, odizolowane, niepewne dochodów, bez ograniczeń, inkluzyjne i niezależne. Nie pokazuję wam, słuchajcie, tych trendów po to, żebyście je jakoś szczególnie zapamiętali, zapamiętały, choć pokazują one być może pewne ogólne tendencje. Pokazuję wam te trendy dlatego, słuchajcie, że bardzo często pracuję na tych trendach z młodymi ludźmi. Pokazuję im tę książkę, pokazuję im te wyróżnione cechy, prawda, tego młodego pokolenia, pokolenia definiowanego przez to, że wychowało się w rzeczywistości cyfrowej. I proszę te młode osoby, żeby te trendy skomentowały. I pytanie do was, jak myślicie, w jaki sposób młode osoby komentują te trendy? Zapadła cisza. Eee, czy są zadowoleni?
Jak sądzicie, słuchajcie? Nie są. I to jest dla mnie, słuchajcie, rzeczywiście fascynujące spotkanie. Dlatego, że młodzi ludzie mówią: Matko Święta, dlaczego my jesteśmy opowiadani w ten sposób? Dlaczego ta narracja kształtuje to, w jaki sposób jesteśmy postrzegani? I to jest dla mnie rzeczywiście cudowne spotkanie, dlatego że ono pokazuje nam, mnie, jak ważny jest język i jak ważne jest patrzenie na siebie, prawda? Użyłem metafory okularów, patrzenie na siebie przez soczewki, które nie zakłamują obrazu rzeczywistości. Ci młodzi ludzie, słuchajcie, mówią mi, dlaczego mówicie o nas, że jesteśmy niedojrzali, prawda? Albo że jesteśmy mniej odporni pod względem zdrowia psychicznego? Może to wy, prawda, żyjecie w świecie skostniałych standardów albo wy byliście wychowani w rzeczywistości, gdzie mówienie o zdrowiu psychicznym rzeczywiście stanowiło jakiś problem, prawda? Dlaczego mówicie o nas, że jesteśmy wirtualni? Owszem, wiele rzeczy realizujemy w internecie, ale to, że realizujemy chociażby nasze relacje i kontakcie w, kontakty w internecie, nie oznacza, że jesteśmy e, wirtualni. To jest rzeczywiście dla mnie bardzo ciekawy i bardzo ważny wątek, bo pokazuje, jak łatwo jest nam wpaść w pułapkę budowania jakichś gigantycznych i wielkich narracji, prawda? Dlatego, że zobaczcie taką klasyczną opozycją, którą bardzo często mówimy w kontekście porównywania się generacyjnego, jest my oni, prawda? Mówiliśmy już o tym chociażby w kontekście ilustracji e, początkowej, prawda? Pokazujące młode osoby z nosem w smartfonach, prawda? To pokolenie jest nie takie, to pokolenie, prawda, jest inne niż moje. Ta dzisiejsza młodzież. I rzeczywiście, słuchajcie, to pokolenie, to myślenie w kategoriach pokoleniowych my versus oni jest, słuchajcie, taką opozycją, która totalnie infekuje nasze myślenie, prawda? Zobaczcie bardzo proste przykłady. Jakie potrzeby mają przedstawiciele genera- generacji z alfa w pracy? Albo jakie praktyki komunikacyjne e, są tymi, które są typowymi dla przedstawicieli, prawda, i przedstawicielek generacji z alfa. Mówię o tym, słuchajcie, dlatego, że jeżeli popatrzymy na statystyki samych przedstawicieli generacji Z w Polsce jest około pięć milionów siedemset tysięcy osób. Tymczasem bardzo lubimy nakładać wielkie, gigantyczne kategorie, które rzeczywiście bywają bardzo, bardzo, bardzo mylące i bardzo szkodliwe, dlatego że w istocie sami różnimy się na bardzo, bardzo wielu wymiarach. Mówię, słuchajcie, o tym dlatego, że chciałbym wrócić na koniec tego wystąpienia do koncepcji świata lustrzanego, prawda? Która to koncepcja bardzo często jest opowiadana w mediach, infekuje też nasze myślenie o rzeczywistości. I znowu nie mówię o tym, że ta koncepcja jest totalnie koncepcją nieadekwatną, ale mówię o tym, że rzeczywiście powinniśmy zwrócić uwagę na pewne symbole czy metafory, które te koncepcje kształtują, prawda? Dlatego, że jeżeli ja bym was zapytał, co to jest świat lustrzany, prawda? Świat lustrzany jest lustrem. Jest lustrem, która odbija rzeczywistość, w której sami funkcjonujemy i którą sami tworzymy. Tymczasem my bardzo często, myśląc o świecie cyfrowym, myśląc o świecie lustrzanym, mamy tendencję do uznawania tego świata za kompletnie inny, yy, chociaż to jest świat, który, tak jak powiedziałem, my sami tworzymy i który być może rzeczywiście odbija bardzo realne problemy związane z tym, jakie jest tu i teraz. Dlatego być może, słuchajcie, tytuł tego wystąpienia nie powinien brzmieć, co szykuje nam generacja z alfa, ale jaką przyszłość to my szykujemy generacji z alfa. Słuchajcie, jest taki naprawdę znakomity i świetny tekst mm, autorstwa Candice Odgers i, i, i Gillian Hayes, który wam bardzo polecam. Jest to tekst zatytułowany Let's Stop Shaming Teens About Social Media Use, czyli przestańmy zawstydzać młode osoby z tego powodu, że korzystają z mediów cyfrowych. Mm, tak jak widzicie, mm, y, y, autorki piszą w nim, że takim pierwszym krokiem do wspierania młodych osób w kontekście korzystania z technologii i mediów cyfrowych jest konieczność zmiany narracji, jaka dominuje na ten temat w przestrzeni publicznej. Autorkom oczywiście nie chodzi o to, że ten świat cyfrowy nie jest zagrożeniem albo nie jest jakimś gigantycznym problemem, z którym za jakiś czas będziemy się mierzyć, ale pokazują w tym tekście to, jak bardzo szkodliwe są sposoby mówienia i stawiania takich wielkich kategorii e, dotyczących tego, jak w internecie spędzają czas młode osoby. Jest to o tyle dla mnie, słuchajcie, istotne, że bardzo często wpadamy w taką pułapkę budowania opozycji, dychotomii, prawda? Lepszy świat nasz, lepszy świat realny, e, gorszy świat cyfrowy, gorszy świat ten, który charakteryzuje, prawda, młode osoby. Tymczasem rzeczywiście ta opozycja jest w swojej istocie dużym problemem, dlatego że te dwie rzeczywistości wzajemnie z siebie wynikają i są rzeczywiście w wielu wymiarach tożsame. Dlatego, słuchajcie, bardzo często niepokoimy się, prawda, Że, e, no nie wiem, młodzi ludzie mierzą się dziś z osamotnieniem, e, albo, prawda, młodzi ludzie funkcjonują dziś w rzeczywistości kryzysu zdrowia psychicznego, a głównym tego powodem, jak mówi bardzo wiele publikacji, jest to, że, nie wiem, codziennie są zanurzeni w rzeczywistość cyfrową albo scrollują swoje smartfony. I słuchajcie, to jest dla mnie rzeczywiście ten aspekt, ten moment, który totalnie powinniśmy rozważyć, bo rzeczywiście, czy głównym powodem tych zachowań, prawda, czy tych kwestii, o których powiedziałem, jest to, że to młodzi ludzie, oni scrollują na co dzień smartfony, czy też my też mamy bardzo sporo za uszami. Słuchajcie, trudno powiedzieć. Bardzo dziękuję.